Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Jednakże matka jego odpowiedziała: nie, lecz ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali się więc znakami jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki, napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili. A natychmiast otworzyły się jego usta, język się rozwiązał i mówił, wielbiąc Boga. Zachariasz musiał pobyć kilka miesięcy w ciszy, żeby dojrzeć do takiej wiary, kiedy uwielbiał Pana Boga, widział Jego działanie i uwielbiał Pana Boga. Do tego czasu, można powiedzieć, był niewierzącym, wątpiącym. Teraz uwielbia Pana Boga, już wierzy. Trzeba było ciszy. Ja też przygotowuję te rozmyślania przede wszystkim dla swoich parafian po rosyjsku, a też przy okazji po polsku. I muszę mieć ten czas ciszy, czas rozmyślania. Nie byłoby tego słowa, nie byłoby jakiegoś pożytku z tego słowa, a słyszę od wielu ludzi tutaj w parafii też, że pomaga im to rozmyślanie. Jeśli by nie było modlitwy, to nie są słowa mojej mądrości, to są słowa modlitwy, słowa tej ciszy, która, w której Pan Bóg daje mi swoje słowo, którym ja mogę się podzielić. Musi być ta cisza. Cisza rozwija wiarę. Trudno, zwłaszcza przed świętami, znaleźć ciszę, ale spróbujmy dziś pobyć trochę w ciszy przed Panem Bogiem. Piękne jest też to, że i Elżbieta, i Zachariasz mają swoje zdanie. Chociaż wszyscy są przeciw, oni się mocno trzymają swojego zdania. Oni są wierni Panu Bogu. Wiedzą, że to jest wola Pana Boga i trzeba być, umieć powiedzieć wszystkim dookoła nie, będzie tak. Czy umiemy tak? I jedność małżeństwa, jedność rodziny. Małżonkowie, którzy słuchają Słowa Bożego, którzy modlą się wspólnie, mają tę głęboką jedność ducha. Życzę wszystkim małżonkom takiej jedności w małżeństwie, w rodzinie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.